Tym, tam, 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 tam. Facetu, face,
Arriba!
Face to face.
brikra, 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 brikra.
Arriba!
Arriba, arriba, arriba! Pa, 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 pa. O mój Boże. Pal się, pal się.
Nie wierzę.
Uf, uratowanko. Wypadliście wszyscy, co jest?
Nie.
O Jezu!
Jezus Maria, Alexis. Boże drogi, ty... Używaj czasem klawiszy, co?
Używaj klawiszy.
I używaj czasem mózgu. Proszę.
Dobra, postaram się. <laughs>
A, że tu jest tak.
Co mówiłaś, Ola?
Shepard tak samo zrobił.
<laughs> Co mówiłaś, Ola?
Ja? Nic.
No. A ty, Ola?
Lewą stroną jedź.
Ty, Ola, wypadłaś? Czy...
Nie! Teraz tak.
Ja pytam o Olę Astarte.
A.
<laughs> Ty wypadaś, Ola, wcześniej, Astarte?
O Jezus Maria!
Tak.
<laughs>
O!
<laughs>
Dzięki!
O, ale ją zakręciło! <laughs>
No.
Specjalnie mówiłem, bo też wypadłem chamsko nieładnie.
Proszę.
Proszę!
Wypadłeś?
<laughs> Nie, nie wypadłem.
Ajajaj.
Ładny huncik to był z mojej strony. Muszę sobie aż tak się poklepać.
Mój był ładny
Poklep się po,
Po
z mojej.
poklep, po, poklep się po ramieniu.
zrobiłem. Zrobiłem to. Ty kurw... Czy...
Poklep się po ramieniu.
Nie, ty się poklep po ramieniu, bo to ty teraz uderzyłeś. W lecie marapecie. Na...
Był ładny hancik z mojej strony.
No mapecie ty jeden ty!
Mapecie.
<laughs>
<laughs>
Zatrzymało mnie.
No, o, ja mam to przerobione. To, o, to jest ten! Feniks! Ależ wspaniały to jest samochód, piękny. W pierwszych pojazdach.
A ja nie mam przerobionego. Co to za...
W pierwszych pojazdach. W pierwszych pojazdach to było w G T A Online. Ach, cudowne czasy dwanaście lat temu, czy tam trzynaście.
Taka skamowa.
Kamuwa.
Skamuwa. <laughs>
To przecież to nie skręca.
O, ty, to wygrywa. <laughs>
Musiałam sprawdzić.
Chciałeś sprawdzić? Nie no, bardzo dobrze.
Mhm.
Nauka to ważna, to narzędzie klucz. Ale wiecie o tym, że odwalił taką P P G teraz, bo byście w dwie osoby idealnie wjechałem. Idealnie w dwie osoby, no. Urum.
Nie no!
Co robisz? Co robi? <laughs>
Jezus. O, nie wierzę, no.
Kto tam wypadł? Kto tam wypadł?
Ja.
Ostatni.
Ja.
<laughs> Ale cudownie, o. Oła, oła, oła.
O!
Oła, o, o, boli.
No, Lis, jakaś się za...
Ja muszę się palić F-kę, bo nie przejadę.
Naprawdę? <laughs> Oj, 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 oj. No nieładny face to face. Nieładny.
Czemu? Właśnie taki jakiś prosty. Powinno coś tu być na środku, nie wiem.
No bo, ale to były dzisiaj już, były dzisiaj już proste.
No jest dziursko.
Były, jest dziursko, ta.
Strzelające czołgi.
Ale jak slalomikiem, tak o, siu, siu.
Strzelające czołgi.
Kurde.
No.
Strzelające czołgi, no. Raz wybrałem takiego face to face'a, gdzie się ruszały propy na środku, to przecież narzekanie Paxa było takie, że słyszałem z Gdańska to tąpnięcie w dupie chyba cały czas. No nie, ja nie jadę, nie mogę przejechać pierwszego punktu. Ja nie mogę przejechać pierwszego punktu.
<laughs>
Eee, nie, nie, nie. I tak cały czas.
Mnie się najbardziej podobał ten, y, ta rampa, co nam dodało wtedy te losowe te na tych traktorkach.
Ta, no. Ta, <laughs> ta, super było, super.
<laughs> Fajne było bardzo.
To było super, no.
Super.
dziewięćdziesiąt minut face to face yy, rampki. Mhm. Wyjdź z tego ducha. Idź w prawo. No co ty tu robisz?
<laughs> Ale kraksa.
Co ty tu robisz? No żeż do cholery jasnej, no.
Aj karamba.
Człowiek myślał, człowiek myślał o niedzieli, a tu lisek.
Halipka.
Co?
Ty, a o co chodzi?
Ty właśnie, o co chodzi, no? O. Losowe pojazdy. No i masz Game Changera.
Hm.
O kurwencja.
<laughs>
Jezus Maria!
Nie! Ach, kurna.
Ale masz teraz losowy pojazd fajny.
Nie, mam ten sam.
Czemu jestem druga, jak byłam pierwsza?
No bo zrobiłaś kółko, Ola, nie wiem, czy ty widziałeś. Za tą rampę w lecie. Teraz ja będę miał rampę. A nie. Jednak nie. <laughs> Ale przynajmniej przerobiony samochód. <laughs>
Aha! Wypadł.
Pip, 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 pip. Dziękóweczka.
Wypadłem! Bo grałem. Tym, tam, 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 ta, ta, tam, ta, tam, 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 ta, tam, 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 pam, pam, pam. Mm, no, no, na, a.
Na a.
Ta, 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 ta.
No i już jest nie do, nie do dogonienia.
To co, mogę wjeżdżać?
Niestety.
Wjeżdżaj, bo to już wszyscy jadą.
No tak, no przecież wszyscy jadą w tą samą stronę, no i czwarte miejsce.
Shepard czwarty.
Bo ta, bo tak... A nie, <laughs> trzecie.
Trzeci.
O Jezus Maria, złoty kolor.
Gugarem pięć pięć.
No dobra, sorry, muszę się spocić.
Jezus, spocony, spocony po
To...
Ale...
kolor.
To ma przerobiony.
Ale kurwi. Sorwi znaczy się mówiło. <laughs>
No i, no i przecież ty jesteś głupiutki, no, no głupiutki, głupiutki. <laughs> Tak totalnie bez pardonu, tak totalnie bez pardonu chłop wziął.
Ja przysięgam, że na nieświadomce. <laughs> Przysięgam, na nieświadomce, bo się myślałem, że zastosowałem cenzurę.
<laughs>
Nie wiem.
Myślałem, że zastosowałem cenzurę i tak dosłownie, ale...
Myślałem, że jak, prze, że jak
Sorwi.
Sorry.
przeciągnę, to to nie brzmi tak samo.
<laughs> Jak to no ja?
Ciekawe.
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie.
Ale Ole buntnęło na jednym wyskoku, no.
No, od początku.
Ale tu się bijemy normalnie jak ludzie, nie?
No jak, normalnie. Ale pierwszego czy wszystkich?
U! No... Nie no, my chyba...
Pierwszego.
No chyba...
Nie no, że wszystkich to chyba było tylko na face to face, nie?
No tak, no.
Tak.
Jedzie, skręcaj, że!
Ale ładnie ci ten zakręt poszedł. E, e, ty jesteś motocyklista chyba.
A, nie? Nie?
A to ja mam hogatowy kolor.
<laughs> Ty masz spocony.
Ja powinienem robić brum brum po fortach. Czy tam innych <laughs> rzeczach, po których on jeździ.
Tak, <laughs> po Forta, no.
Fort Boyard odwiedza.
<laughs>
I znowu widzowie Sheparda. O czym on, co on gada w ogóle? Fort Boyard.
Fort Boyard, a teraz akurat zawaliłeś taką star, starocią, starocią.
No, ale bym obejrzała. Nie, to było piękne, szczególnie z tym gościem niskim.
Ej, co tak wolno? Wyprzedzam. Tym K, y, osobą niską.
Co? Ale nie skręciłeś, stary, o Boże.
<laughs> Nie skończyłem, domyśliłem się.
Nie!
<laughs> Walnął w rury.
Nie!
Jaka rura z niego. Rura! Rura!
<laughs> Rurę.
Rora.
A...
Ja tu mam własny wyścig.
Jezus, jak tu daleko!
Wiecie, wiecie, wiecie jaki był hymn kawalerskiego, na, jaki teraz, na jakim teraz byłem?
O! No.
No.
Właśnie to, rura musi walić. Wiecie dlaczego o drugiej w nocy wracałem pijany z kawalerskiego do mojego mieszkania?
Bo rura walnęła.
Bo rura walna.
Bo rura waliła tak mocno, że nalała tyle wody w moim mieszkaniu, że...
<laughs>
Rura, rura.
Nie no, ale to teraz jak już mówisz o tych widzach, a propos tego, to już nie musisz dodawać tam, że jesteś <laughs> nawalony. Ci ludzie w większości nie mają osiemnastu lat.
Aha, znaczy nawalonym kubusiem, wiadomo, nie?
No nie, no to nie, no przecież żartuję, żartuję przecież.
No tak, tak, tak.
Za dużo witaminy przyjąłem i...
<laughs> Ale tu się tym pięknie buguje, o matko bosko, ale wspaniale.
O, ale, o, ale mnie wysrało, no nie wierzę, na koniec.
Co żeś zrobił?
No nie, po prostu bus dostałem i mnie wysrało.
O lol. No to elo, pierwszy.
Ale cudownie się... Mm.
O, żeż ty w mordę!
W którym się sprawdzało, ile jest punktów jeszcze?
Znowu!
Z.
Z.
No nie działa właśnie.
Jezus Maria, chłop nie wiedział.
Ej! Co jest? Crasha dostałem?
Co?
No chyba crasha mam.
Co?
No nie wiem, stoi mi.
Ta, wywaliło cię.
Tak.
No super! Jakbym pierwszy.
Ja już jestem przy lisku, cześć Lisek.
Ja.
O!
Dawaj!
Jednak nie zostałem crasha, jadę dalej, elo.
Ale sam.
Sam, no.
No to dawaj, to powiedz, który by... Nie! Jezus Maria!
No jak ja dziesięć sekund stałem w powietrzu, kolego.
No to, ale to co z tego?
Coś mi dzisiaj nie idzie, nie, nie idą te wyścigi.
No to, że czas będzie miał.
Dobra, Ola, dawaj.
Rozgrzana nie jestem.
A, no jak ten pewien, pewien, pewien Diablo, on to się dopiero w piątej rundzie tam rozgrzewa.
Lisek, weź się do roboty.
On dopiero wtedy walczy na full.
A jak oni się w M M A biją, to nie będzie trzech rund?
O, no ty, no tak, ale on się nie bije przecież w M M A, no co ty.
Aha, to o to chodziło, dobra.
No ja mówię o wywiadzie, który dał.
Jak przegra, to nie rozgrzany, tak?
Że co?
Tak.
To wszystko.
Tak, tak.
Ta, no, no, no.
Dokładnie.
No ja mam nadzieję, że nie będzie tej walki już teraz, nie? Bo to by była...
Nie no, będzie, no ale znaczy pewnie się na niego obraził i ja uważam, że akurat bardzo słusznie.
Nie no jak? Poczekaj, to będzie ta walka czy nie?
No właśnie, rzekomo na stronie było, ale Fame na, face, na Instagramie jeszcze dzisiaj rano poinformował, że, że nie
Na stronie jeszcze przed chwilą był. Jak patrzyliśmy.
No tak.
będzie, bo się na niego obrazili. I słusznie.
No właśnie. No i to, że on teraz sobie dodał jakieś story, to mam nadzieję, że to jest pierdzielenie tylko.
Ale on pięć godzin temu, znaczy, no może tak być, no.
No i oby. To, no nie wiem, już nie powinni mu wrócić, pozwolić. Oj, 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 oj.
O Jezus, tutaj nie wolno shiftować przez tą dziurę.
To
No trochę nie.
Shepard, pamiętasz ten punkt, na którym się spotkaliśmy?
ty na shifcie jedziesz cały czas.
Yy, czekaj, teraz na tej mapie, czy?
Tak, na tej mapie.
O, no, tak.
Ja dalej na nim jestem.
<laughs> Jak to dalej na nim jesteś?
No nie mogę go zrobić, no.
Lisek, idź i zrób, co?
Skończyliście już ten wyścig?
Nie.
Nie.
Nie, jeszcze nie.
Bo zrobiłam w końcu.
Jezu, ale, ale tu jedziesz na pełnej, na pełnej...
Jestem po stopach.
To jestem przed wami. Dużo. No.
Ja jestem na piątym punkcie.
Uuu.
Ostatni punkt. I się wysrałem. Tak to bywa.
Tak to bywa.
Jezus, te stopy mnie teraz tak wystopowały, hehe.
To ja w ogóle nie mogę skończyć, jak dojadę, czy co?
O.
Tak możesz, pierwsza może.
Nie no, możesz, ty możesz, pierwszy możesz. To zaproś Paxa.
Ale ja nie wiem, czy ja i tak dołączę. Sprawdzimy to, czy naprawili. Nie?
Tak, nie, no to usuniemy mapki.
Dobra.
To
Ja...
Hmm.
kończę.
Ja też teraz.
Elo. <laughs>
Tak, prawda.
Naprawdę?
Powiem ci, jaki miałem czas.
Za czas, zobacz czas, zobacz czas.
Powiem ci. cztery pięćdziesiąt dwa osiemset dwadzieścia siedem.
Ja nie będę mógł sprawdzić teraz.
cztery pięćdziesiąt dwa, osiemset osiemdziesiąt trzy.
<laughs> Pierwszy.
Ty, to pierwszy, ale tak ledwo.
No.
Ja pierdykam.
Ja pierdzielę.
Jakbym miał buścika, bo bym jechał za tobą, to...
O Jezus, tu nie wolno bugować. Tu nie wolno bugować. No i widzicie?
No.
No i mówiłem, że to jest fajny wyścig, a nie długi, długi. Normalnie jedziesz na pełnej cały czas.
Normalnie.
Kogoś wywali, kogoś nie.
Na przykład mnie cały czas.
Życie.
Ja, ja po prostu zebrałam wszystkie wasze wywalenia.
Czekać, Ola?
No, powoli wiadę.
Dobra, jadę.
Ty tak mocno klikasz T A D.
No.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kinda dumb With her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.